Dzień dobry wszystkim, mam na imię Katiusza i zapraszam na mój wystrzałowy kanał. I dzisiaj opowiem Wam nie tylko o tym, kto oprócz Rosjan mieszka w Rosji, ale o bardzo ciekawej historii, która mi się niedawno przydarzyła. Posiadam kawalerkę na Krymie, którą wynajmuję um, turystom. I miesiąc temu gdzieś tak e, zadzwonił mój telefon i usłyszałam nie dziwny, a tylko taki oryginalny rosyjski akcent. I ten akcent był trudny do pomylenia, więc ja od razu wiedziałam, z kim rozmawiam. Tego dnia nasze miasto Teodozja było przepełnione wojskowymi i szczerze mówiąc było niepokojące. Nagrałam odcinek o przynależności Krymu i na samym końcu powiedziałam, co się dzieje teraz na Półwyspie. Wiedziałam, że po drugiej stronie, mówię Czeczen lub Ingusz, są to narodowości, o których u nas na pewno każdy wie, każdy, każdy i każdy na pewno rozpoznaje.
Ingusze i Czeczeni są dwoma głównymi braterskimi narodami w Wajnach. Obie nacje bardzo trudno odróżnić od siebie, nawet tym, którzy od dawna mieszkają na Kaukazie. Chociaż to właśnie Czeczeni, według badań etnografów, są narodem bardziej zmienionym przez czas. Inguszów natomiast cechuje silne przywiązanie do wiary, a ich życie i zasady są trudne do zrozumienia dla Słowian. Inguszetia leży w sercu Kaukazu, a przy tym jest najmniejszą republiką Federacji Rosyjskiej. Mieszka w niej około czterystu osiemdziesięciu tysięcy osób. Możemy napotkać tam na niesamowitą, wręcz bajeczną naturę. Do jej koronnych przykładów zaliczamy między innymi wąwóz Asyński, przez który biegnie jedna z najpiękniejszych dróg wysokogórskich świata. Naturalny krajobraz przyozdabiają wyrastające gdzieniegdzie ludzkie osiedla oraz historyczne ruiny z pnącymi się w górę, świecącymi w blasku dnia iglicami. Prawie wszyscy Ingusi mówią dwoma językami. Rzadko rosyjskim i zawsze inguskim. Republika sama w sobie ma najmniejszy odsetek Rosjan w kraju. Jest to mniej niż jeden procent, a jednocześnie najwyższy wskaźnik urodzeń. Czeczenia graniczy z Inguszetią, Dagestanem, Gruzją i Osetią Północną. Na jej czele stoi autorytatywny prezydent Ramzan Kadyrow. Językiem używanym jest czeczeński oraz rosyjski. Bogactwem republiki są liczne złoża gazu i ropy naftowej.
Wspomniane narody pozwalają mężczyźnie na posiadanie nawet czterech żon i mąż buduje dla każdej osobny pokój lub kupuje osobne mieszkanie i chodzi do nich spać ściśle na zmiany. Oni nie mają zwyczaju spotykać się przed ślubem tak jak my, a tym bardziej żyć bez ślubu cywilnego. Często słyszymy, że panny młode zostają skradzione. Podróżując tam w ogóle nie można nosić krótkich, krótkich spódnic, bo z tej podróży po prostu kobieta może nie wrócić, a raczej zostanie porwana. Jeśli Czeczen lub Ingusz jednak ma rosyjską żonę, jest to bardzo rzadkie, po prostu wyjątek od reguły, oznacza to, że syn sprzeciwi się rodzicom i rodzinie. Jest niestety albo stety <laughs> zobowiązany poślubić inną kobietę, drugą żonę, a może trzecią, czwartą ze swojej narodowości. Taka kobieta, czyli żona, nie może znaleźć sobie pracy poza domem, a jej zadaniem jest wychowanie dzieci. Jeśli mąż jest najmłodszy w rodzinie, to jego rodzice będą mieszkać razem z wami. Taka kobieta, ona służy, służy tej rodzinie, myje, karmi i sprząta po wszystkich.
Ingusze bardzo szanują swoich rodziców. Tak bardzo, że najczęściej żyją w jednej, dużej rodzinie, pomagając sobie nawzajem. Jeżeli są biedni, krewni zapewniają im wyżywienie. To zasługuje na szacunek. Większość wesel w Inguszetii odbywa się tak, że swaci przychodzą do rodziny przyszłej żony i mówią, że chcą zabrać córkę do nowej rodziny. W kaukaskich nacjach mąż zgodnie z zasadami nie może publicznie przytulać, całować, a nawet dotykać swojej żony.
Dość często poruszany jest u nas temat um, strachu przed Czeczenami i nierzadko pojawiają się wiadomości o morderstwach lub rabunkach z udziałem tych narodów. Ogólnie mężczyźni z Czeczenii lub Inguszy są bardzo silni, twardzi, odporni, może być nawet niebezpiecznie, niebezpieczni. I oni wszyscy żyją z, zgodnie z zasadą wszyscy za jednego, jeden za wszystkich, więc lepiej unikać konfliktów, czyli lepiej w ogóle, <laughs> w ogóle nigdy nie wchodzić z nimi w konflikty. Wracamy do mojej telefonicznej rozmowy. Słyszę akcent, ale głos jest <laughs> zbyt miły i życzliwy. Zgodziłam się na wynajem, dałam im klucze, nawet zaproponowałam posiłek, ponieważ to żołnierze przybyli prosto z ćwiczeń wojskowych ze swoimi śpiworami, namiotami i tym podobne. Ale okazało się, że mają ten post, ramadan i w ciągu dnia im nie wolno jeść, nawet pić. Powiedzieli mi, że nigdy w życiu nie pili alkoholu, nie palili papierosów, nie używali narkotyków. I w ogóle zapytałam o to wszystko, bo martwiłam się, czy Nie zorganizują w naszym mieszkaniu pijackiej imprezy, ale okazało się, że wszystko w porządku i następnego dnia ja już przyszłam po klucze. Po ich pobycie byłam bardzo zaskoczona, zdziwiona, ponieważ w mieszkaniu panował po prostu magiczny porządek, idealna czystość. Oddając mi klucze, jeszcze raz dziękowali i poczęstowałam ich krymskimi jabłkami, bo akurat miałam, zamówiłam taksówkę i ostatecznie wyjechali. I nie minęła godzina, jak otrzymałam jeszcze raz wiadomość z podziękowaniami. Co dalej? Dokładnie tydzień później dostałam wcześnie rano nieoczekiwaną wiadomość o treści.
Zrobię wszystko, co w mej mocy, abyś była moją żoną. Myślałem o tobie cały tydzień. Zakochałem się.
Pierwsza moja reakcja, zrobiło mi się miło oczywiście, ale o co tu w ogóle chodzi? Już nie jestem nastolatką, <laughs> jestem starą babcią. No co się dzieje? I postanowiłam, że nie będę odpowiadać, ale otrzymałam jeszcze więcej wiadomości.
Po ciebie już wyjeżdżają. Baran został już zabity. Przygotowujemy świąteczny stół.
I już nie było śmieszne, bo tego typu mężczyźni niestety, w tym wypadku na pewno niestety, odpowiadają za swoje słowa, a czyli nie rzucają słów na wiatr. Dla mnie to było bardzo dziwne, ponieważ w pierwszym dniu, kiedy oddawałam klucze, byłam nie sama, byłam z rodziną i w ogóle nie uśmiechałam się, nie chciałam się podobać i ogólnie rzecz biorąc nie wchodzę w szybkie jakieś kontakty, znajomości i zawsze zachowuję dystans. Kilka dni później zdałam sobie sprawę, że nie można milczeć i sześć miesięcy temu, około sześciu miesięcy temu, była taka historia w Symferopolu, kiedy dziewczyna młoda została codziennie molestowana przez nowo przybyłych sąsiadów Czeczenów. A jej ojciec napisał apel do ich prezydenta, ponieważ wizyta na przykład ojca do nich na rozmowę jest po prostu <laughs> szaleństwem i może się skończyć źle. Ale ich prezydent nie mógł pomóc i ojciec z mężczyznami przyszedł do nich i wywiózł ciężarówką do transportu baranów. Oczywiście u mnie w domu wszyscy byli świadomi tej sytuacji. W ogóle po zablokowaniu jednego numeru pisali do mnie z drugiego, więc postanowiłam odpowiedzieć. Pomyślałam, że opowiem o swoim życiu, o e, moich zasadach życia, tak? O tym, że wychowałam się w inteligentnej rosyjskiej prawosławnej rodzinie, rodzinie i Bez względu na to, że nie jestem muzułmanką, moje zasady są bardzo podobne do ich pod względem małżeństwa, wielokrotnych ślubów, współżycia z mężczyznami i tym podobne. I za jakiś czas, za jakiś czas nie od razu otrzymałam odpowiedź taką lakoniczną i napisał um, następne.
Szanuję cię. Wszystko rozumiem. Respekt.
Otrzymałam przed chwilą taki bukiecik przepiękny. I kontynuuję, że będzie końcówka. E, opisany mężczyzna później trafił na mój kanał i zrozumiał, że mam wielu znajomych, mam wielu przyjaciół, czyli jednym słowem odkrył was. I także zauważył ogromną liczbę komentarzy, zapytał, w jakim są języku. Ostatnio wymienialiśmy się z nim świątecznymi życzeniami, bo oni, e, muzułmanie, mieli święto i my na początku maja mieli Wielkanoc. Tak, każda nacja ma swoje tradycje i zwyczaje i czasami trudne do zrozumienia i jestem pewna, że oni czasami nas też słabo rozumieją. I nie wymagam, żeby wszyscy nas kochali, czy osobno mnie kochali, tak? A wystarczy, że ludzie po prostu będą mieli szacunek do naszej wiary, do naszych tradycji, zwyczajów i na odwrót. A na tym wszystkim dziękuję za uwagę. Życzę wszystkim dużo zdrowia, radości, miłości, słońca i do następnego odcinka. Pa, pa, buziaczki. Tak, każda nacja ma swoje... Видишь? Ко мне оса прицепилась.